Przysłuchują się naszej rozmowie cały czas eksperci. Natomiast ja chciałem wrócić do akt. Sprowadziłeś, przyniosłeś tego tak dużo, że nie wiem, od czego w ogóle zaczniesz. Czy to jest zagłębie jakichś paradoksów, te akta?
No tak, chcę pokazać paradoksy, które nastąpiły, no i które jakby następują ciągle. Oto jest wyrok Sądu Okręgowego z Białegostoku, wydany dokładnie w lipcu 2018 roku, gdzie oto przewodnicząca Sądu Okręgowego w Białymstoku skazuje mnie na 3 lata bezwzględnego więzienia. Dnia 6 lipca 2018 roku przewodnicząca Izabela Komarzewska, cytuję: na podstawie całokształtu okoliczności ujawnionych w toku przewodu sądowego sąd ustalił następujący stan faktyczny.
Mhm.
Kropka. Stan faktyczny według sądu wygląda tak, że w roku 2002 działałem na szkodę własnej firmy, na własną szkodę i doprowadziłem do straty w wysokości 1 280 000 w skali roku w firmę.
Firmę. Mhm.
I tu są te dokumenty, odpowiedź na twoje pytanie.
Czyli to sąd stwierdza taki stan faktyczny, tak, w 2018 roku, tak? Że w 2002 roku doprowadziłeś do straty na 1 200 000.
W
W 2000 tak.
2000 roku, że taka była strata.
Tak, tak.
Tylko że mam tutaj dokumentację kolejną, uzupełniającą z kontroli Urzędu Kontroli Skarbowej. I to jest decyzja wydana przez inspektora kontroli, który stwierdził, że wynik według ustaleń kontroli skarbowej w 2000 roku zamyka się zyskiem w wysokości 2 736 000.
A kiedy zrobiona jest ta kontrola Urząd Kontroli Skarbowej, kiedy to robił? Przed jeszcze tym,
Przed aresztowaniem moim, to niezwiązane jeszcze, to było zrobione w styczniu 2002 roku, na kilka miesięcy przed aresztowaniem i zrobione na podstawie całokształtu kontroli, która została przeprowadzona.
czyli niezwiązane ze sprawą, to no, obligatoryjnie, tak?
I mamy oto dwie sytuacje. Urząd Kontroli Skarbowej wylicza zysk na poziomie 2 700 000.
Mhm.
W związku z tym, że nie w pełni doszacowałem ten zysk, zostałem ukarany i został skierowany wniosek karno-skarbowy, że próbowałem zaniżyć zysk w celu zapewne uniknięcia podatku.
Mhm.
W związku z tym zostałem ukarany I zapadł prawomocny wyrok, oto w sądzie rejonowym w Bielsku Podlaskim, a następnie w sądzie okręgowym w Białymstoku, to jest kolejny, który to wyrok w dniu 26 sierpnia 2004 roku przewodnicząca Irena Rybska wydaje, że tak, że winny i że w 2000 roku osiągnął zysk w wysokości, jeszcze raz cytuję, 2 736 000 i w związku z tym zostałem ukarany grzywną
A ty zrobiłeś deklarację na 800 tysięcy, tak? Czyli według Urzędu Skarbowego pomyliłeś się o milion złotych.
ponad milion, grubo ponad milion, na plusie zysk.
Milion. Ale na plusie. Mhm. Zysku.
Od tego zysku zostały odprowadzone wszystkie oczywiście podatki należne Skarbowi Państwa. W związku, że ja nie doszacowałem tego zysku, zapłaciłem również karę i zostałem ukarany prawomocnymi wyrokami sądów.
Mhm.
Sądu Karnego w Białymstoku, w Bielsku i Białymstoku, jak również sądu administracyjnego, który te sprawy rozpatrywał.
Mhm. Mhm.
Ale po 18 latach
Sąd Okręgowy stwierdza.
Sąd Okręgowy, żeby udowodnić działanie, uzasadnić moje działanie na szkodę firmy,
Mhm.
dokonał radosnej twórczości i wynalazł, doszedł do ustaleń,
Mhm.
że spowodowałem stratę w wysokości 1 028 000. W ten sposób w obiegu prawnym pojawiły się dwa absolutnie sprzeczne wyroki.
Mhm.
I nic nie stało na przeszkodzie, że właśnie postawili takie zarzuty, takie ustalenia i w związku z tym zostałem skazany na 3 lata.
Ale przepraszam, jeśli dokument, który tu pokazujesz, no wierzę, że jest prawdziwy, z Urzędu Kontroli Skarbowej, mówi, że miałeś zysk, a sąd stwierdza stan faktyczny, że miałeś stratę, to gdzieś jest jakieś rozminięcie z prawdą. Czy jest gdzieś pokrycie na ten brak logiki?
Nie, no wracamy do biegłych. Prokuratura się oparła na opinii biegłego oszusta, Maksymiuka.
Ale kto stwierdził, że on jest oszustem? To tak my go nazywamy oszustem, czy on został uznany za oszusta?
Nie no, został uznany za oszusta. Sprawa się ujawniła w trakcie rozprawy w marcu 2010 roku, kiedy doprosiliśmy się sądu do tego, żeby wezwał na przesłuchanie tegoż biegłego.
Bo rozumiem, na podstawie opinii tego biegłego sąd okręgowy wydał wyrok skazujący, tak?
Tak, tak. I otóż ten Janusz Maksymiuk został w marcu 2010 roku wezwany na rozprawę w celu złożenia wyjaśnień i odpowiedzi na nasze pytania.
Mhm.
Pytania oskarżonych, ale również i obrońców. Pojawił się na tej rozprawie, sąd odebrał jakby wszystkie dane, imię, nazwisko, czy się zgadza. No i padło pytanie z naszej strony. Od kiedy jest biegłym i czy jest biegłym i w jakim zakresie?
Czyli bronicie się, sprawdzając wiarygodność i kompetencje biegłego, którego opinia zaważyła na wyroku.
Tak zadajemy najbardziej naturalne, logiczne pytania. Czy pan jest biegłym?
Mhm.
W jakim zakresie? I czy tą opinię wykonał pan jako biegły? I w tym momencie na to pytanie biegły się zawiesił.
Mhm.
Zaczął się pultać, odpowiedzi pojawiały się dziwne, dlatego typu, że biegłym on to był, ale teraz nie jest. A jak robił tą opinię, może był, a może nie był. On nie pamięta.
To wszystko się dzieje w sądzie.
To się wszystko dzieje w sądzie. Odpowiada pod przysięgą i składa tego typu wyjaśnienia, że on nie wie, czy on był biegłym, czy nie był biegłym, był czy nie był. I jednocześnie pomimo różnych pytań naprowadzających, tak samo przez prawników, jak i przez przewodniczącą sądu, składu sędziowskiego, przez 5, 10, 15, 20 minut nie mogliśmy uzyskać żadnej konkretnej odpowiedzi.
Mhm.
Czy w tym czasie, kiedy wykonywał tę opinię na zlecenie prokuratury, był biegłym sądowym, tak jak tu jest podpisane. Sąd zarządził w związku z tym, z brakiem informacji, odpowiedzi, zarządził przerwę na wniosek obrońców w celu sprawdzenia, zweryfikowania, czy był biegłym sądowym. Przerwa miała trwać kwadrans, czy tam 20 minut, trwała pół godziny, 40 minut. Po tym czasie sąd zarządził wznowienie rozprawy i co się okazuje? W czasie przerwy sąd zwrócił się do prezesa Sądu Okręgowego w Olsztynie z pytaniem, czy Janusz Maksymiuk był w tym okresie na liście biegłych sądowych. Odpowiedź była następująca, że nie był, że w marcu 2006 roku Janusz Maksymiuk został dyscyplinarnie skreślony z listy biegłych sądowych Za niewywiązywanie się z obowiązków biegłego sądowego.
Czyli wykonując ekspertyzę już nie był biegłym.
Już nie był biegłym, ale i to było w roku 2006.
I było to w roku
I złożył, nie był, z listy biegłych został skreślony decyzją prezesa Sądu Okręgowego w Olsztynie w marcu 2006 roku. Nie będąc biegłym, w czerwcu 2006 roku złożył do prokuratury okręgowej w Białymstoku opinię w sprawie przeciwko mnie. Następnie, nadal nie będąc biegłym, w sierpniu 2006 roku prokuratura białostocka po raz drugi powołała go do wykonania opinii uzupełniającej.
Czy prokuratura już wtedy miała sygnał od was, że on jest tym biegłym? Nie?
Nie, nie miała, nie wiedzieliśmy. Prokuratura powinna po pierwsze sprawdzić zapewne, czy powołuje biegłego z uprawnieniami.
No ale załóżmy, że nie sprawdziła, ale od was jeszcze nie wiedziała, nie, żebyście...
My o tym dowiedzieliśmy się na rozprawie, o tym co mówię, w marcu 2010 roku.
10 roku, kilka lat później.
Tak, dokładnie kilka lat później, 4 lata później w Sądzie Okręgowym w Białymstoku.
Mhm. Mhm.
Kiedy okazało się, że oszust Maksymiuk zaczął się pultać w odpowiedzi na pytanie, czy był biegłym, czy nie był biegłym.
Mhm.
Nie ma żadnej wątpliwości, otrzymaliśmy pisemną odpowiedź prezesa Sądu Okręgowego, że nie był w tym okresie biegłym, został dyscyplinarnie skreślony, wykonywał opinię, podszywając się pod biegłego sądowego, jak również składał wyjaśnienia do
Mhm.
protokołów pod przysięgą, podając nieprawdę, kłamiąc, za co zresztą powinien być ukarany.
Mhm.
W ten oto sposób powstała dokumentacja, na podstawie której byłem oskarżony i na podstawie której byłem
Mhm.
aresztowany i która okazało się jest jakby kolejną podstawą do kolejnej opinii.
Mhm.
W związku z tym, że ten biegły okazał się oszustem, sąd postanowił powołać nowych biegłych. W ten oto sposób sąd powołał kolejną instytucję, Międzynarodowe Centrum Szkolenia i Doradztwa, spółkę w Warszawie, powołał do wykonania opinii w tejże sprawie. Przy okazji dziwna nastąpiła sytuacja, bo nie przyjął pierwszej oferty Kazimierza Chojnowskiego, który zaproponował wykonanie opinii w ciągu 30 dni za 18 tysięcy złotych, a po 2 tygodniach wydał postanowienie właśnie o powołaniu Międzynarodowego Centrum Szkolenia i Doradztwa, jednocześnie wskazując, że ma wykonać tą opinię Kazimierz Chojnowski, nie kto inny.
Ta sama osoba.
Tak, tylko już nie za 18 tysięcy, a za 113 tysięcy złotych. Także nie jest to normalne, kiedy prokuratura wykonuje opinię tam za 9 tysięcy, następnie trafia oferta kolejnego biegłego za 18 tysięcy o 100% wyższa, a ostatecznie okazuje się, że pojawia się operat, opinia wykonana przez tychże samych tego samego człowieka, który proponował 18 tysięcy, ale wykonuje to instytucja już za 113 tysięcy. Gdzieś tu ktoś z kogoś robi wariata lub idiotę. No nie wiem, czy sąd, czy prokuratura uważa, że my, obywatele, jesteśmy niedouczeni i próbują nam tu wcisnąć, że to jest normalne.
Albo że się boimy.
Albo że się boimy. Mało tego, instytucja ta, która to w osobie Kazimierza Chojnowskiego i Janiny Bielak wykonuje tą ofertę, powołuje się, okazuje się, że jak otwieramy tą ofertę, tą opinię, przepraszam, w całości ona jest oparta na opinii fałszywego biegłego Janusza Maksymiuka. I tak poczynając tutaj od pierwszej strony wszędzie biegły Janusz Maksymiuk ustalił. Biegły Janusz Maksymiuk sporządził. Biegły Janusz Maksymiuk wykonał. To jest dokładnie na stronie 27 tej opinii.
Jednym słowem cały...
Przepisane są całe fragmenty, całe frazy. W całości jest oparta na opinii biegłego Maksymiuka, co się później wyjaśniło. Dlaczego? Otóż dlatego, że jeszcze też nie wiedzieliśmy, że została utracona czy ukradziona cała dokumentacja finansowa. Otóż ten serwer, komputer, gdzie była zawarta cała podstawowa, źródłowa informacja finansowa spółki.
Czyli to, co zostało od ciebie z firmy zabrane, dokumentacja księgowa na serwerach, na dyskach twardych, co mogło być dowodem w twojej obronie niewinności, w poświadczeniu niewinności, to się zapodziało. A przecież to zostało zabezpieczone. Kto to zabrał?
Zabezpieczył to prokurator. Nie wiem dlaczego, ale no, są wszędzie dowody i potwierdzenia, że na tej dokumentacji pracował ten fałszywy biegły oszust Maksymiuk.
Chociaż zgodnie z procedurą, która obowiązuje, prokuratura nie może dawać podstawowych źródłowych dokumentów. Biegłemu powinna dać kopię i może pracować na kopiach dokumentów, a jeżeli komputer i serwer był zabezpieczony, mógł pracować w siedzibie prokuratury, Urzędu Prokuratorskiego, a nie przekazywać mu tych urządzeń na zewnątrz, bez zabezpieczenia należytego.
A jak teraz? A gdzie jest teraz ten serwer, ta dokumentacja?
Z odpowiedzi prokuratury wynika, że uległ utraceniu.
Nie rozumiem. Jak?
Zgłosili.
A jakiej wielkości był ten serwer? To był taki komputer stojący na stole, czy to wielka jakaś maszyna, jeśli to było w latach 90.?
Otóż nie, sam, no w latach 90. sam komputer był wielkości telewizora, a serwer to był wielkości szafy. Nagle uległy utraceniu wielkie urządzenia
Ale uległy dane, czy uległo całe urządzenie?
fizycznie uległy utraceniu anihilacji, tak, fizycznie zniknął serwer i komputer.
Fizycznie cały serwer zniknął, tak?
I nikt nie może tego znaleźć, chociaż pojawiają się bardzo różne informacje, że ten serwer, komputer wędrował między prokuratorą a sądem, między sądem rejonowym w Bielsku a sądem okręgowym w Białymstoku i z powrotem. I nagle ani prokuratura, ani sąd nie potrafią odnaleźć tych urządzeń, no tym samym uniemożliwiając mi jakiekolwiek możliwość obrony, dlatego że tam było zawarta była cała informacja podstawowa, źródłowa. I wracamy do tegoż oto wyroku, który jest oparty właśnie na tego typu konfabulacjach, że strata w 2000 roku wynosi 1 028 000. To zostało przypisane na mnie na podstawie tego typu ustaleń, które dokonał sąd, zostałem skazany na 3 lata więzienia.
Mhm. I to jest sąd okręgowy z 2018 roku.
Ten wyrok został potwierdzony, utrzymany w całości przez Sąd Apelacyjny w Białymstoku rok później, w październiku 2019 roku.
Rok później. I
Ale żeby było jeszcze, tak, to jest to dokładnie.
to jest ten artykuł, tak? To jest to, tak?
I żeby było jeszcze jakby pełne uzupełnienie informacji, Sąd Apelacyjny w Białymstoku podtrzymał wyrok 3 lat Sądu Okręgowego w Białymstoku, a jednocześnie uchylił Jeden z zarzutów, nie wiem precyzyjnie, do tej pory nie wiem który, dlatego że pomimo upływu 3 miesięcy nadal nie mam pisemnego uzasadnienia tego wyroku, uchylił jeden z zarzutów do ponownego rozpatrzenia przez sąd okręgowy. I proszę zauważyć, o co chodzi. Sąd uchylił z uzasadnieniem, że jeszcze raz sąd okręgowy powinien się pochylić nad tym zarzutem i zbadać, co tam z tego wynika. Co można? 18 lat się pochylały wszystkie sądy. 18 lat pochylały się nad tym wyrokiem. Co można jeszcze z powrotem zwrócić do ponownego rozpatrzenia? Nad czym można jeszcze raz się pochylać po 18 latach procesu?